Uroczystość Wniebowstąpienia Pańskiego, Dzień Dziękczynienia i pierwszego czerwca, Dzień Dziecka. Kochani, każdy z nas tu obecnych, czy ma osiemdziesiąt siedem lat, czy siedemnaście, to jest dzieckiem. Oczywiście dzieckiem Bożym, rozumiejąc szerzej, bo Bóg jest naszym Ojcem, a my wszyscy dziećmi. I teraz chodzi o to, że Pan Jezus w Ewangelii powiedział, jeśli nie staniecie się jak dzieci, nie wejdziecie do Królestwa Bożego. I co to znaczy? Że mamy się bawić misiami, lalkami jakimiś? Nie. Chodzi o to, żebyśmy mieli tę wiarę i ufność, co mają dzieci. Dziecko idzie prosić babcię czy mamę o coś, to ono nie ma wątpliwości, ono jest pewne, że to otrzyma. I chodzi o to, żebyśmy tę wiarę naszą ożywili tak, jak mają dzieci. A intencja mszy... Pan z wami. I z duchem Twoim. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Chwała Tobie, Panie. Jezus powiedział do uczniów, tak jest napisane, Mesjasz będzie cierpiał i trzeciego dnia zmartwychwstanie. W imię Jego głoszone będzie nawrócenie i odpuszczenie grzechów wszystkim narodom, począwszy od Jerozolimy. Wy jesteście świadkami tego. Oto ja ześlę na was obietnicę mojego Ojca. Wy zaś pozostańcie w mieście, aż będziecie uzbrojeni mocą z wysoka. Potem wyprowadził ich ku Betanii i podniósłszy ręce, błogosławił ich. A kiedy ich błogosławił, rozstał się z nimi i został uniesiony do nieba. Oni zaś oddali mu pokłon i z radością wrócili do Jerozolimy, gdzie stale przebywali w świątyni, wielbiąc i błogosławiąc Boga. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Niech słowa Ewangelii Świętej zgładzą nasze grzechy.
Pan wśród radości wstępuje do nieba. Umiłowani w Panu siostry i bracia, w niebowstąpienie, dzisiejsza uroczystość jest okazją do postawienia sobie kilku pytań. Co to jest niebo? Gdzie jest niebo? Jak można dostać się do nieba? I kochani, pamiętamy jeszcze z dzieciństwa, starsi pamiętają tę definicję, że niebo jest to miejsce wiecznej szczęśliwości. Miejsce wiecznej szczęśliwości. Ale jak się do tego nieba dostać? I tutaj, kochani, wielu teologów wprowadza jakieś rozcieńczenie, ale właściwie ono jeszcze bardziej komplikuje nam zrozumienie tego. Bo niby te pytania, które przedstawiłem, są takie proste, ale odpowiedź na nie jest niezwykle trudna. Bo teologowie mówią, że niebo to nie jest miejsce. Niebo to jest stan wiecznej szczęśliwości. Ale jeżeli stan, to gdzie go zlokalizować? I to są właśnie te trudności. Ewangeliści, apostołowie tak samo, jeśli piszą o wniebowstąpieniu, to mówią, Pan ich pobłogosławił, a potem został uniesiony do nieba, a więc gdzieś do góry. Jak to jest z tym niebem? I wielu znowu teologów mówi, gdzie jest niebo? Tam, gdzie nie ma grzechu i zła. Gdzie jest dobro, miłość, tam jest niebo. A więc, kochani, tutaj jest właśnie bliższe nam określenie, bo jeżeli przymierzymy tę definicję do codziennego życia, to łatwiej ją będziemy mogli zrozumieć. Gdzie jest niebo? Tam, gdzie jest dobroć i poświęcenie i miłość. A więc zobaczmy, jeszcze jako młodszy kapłan tu przyszedłem, jeździłem na skupienia hospicyjne do Gietrzwałdu. Mieliśmy tam możliwość podzielić się wspólnymi doświadczeniami.
Jakże ci ludzie, ci kapelani, pielęgniarki, lekarki, które tam przyjeżdżały, miały tyle do powiedzenia, ile oni czynią, żeby to życie tych ludzi ciężko cierpiących, te ostatnie ich miesiące, tygodnie, godziny uczynić bardziej ludzkimi, żeby tak bardzo nie cierpieli. I kochani, to już jest jakiś przedsionek nieba. Każda rodzina, która żyje przykazaniami, gdzie jest miłość, gdzie rodzice kochają dzieci i swoich rodziców, dziadków, kiedy wszyscy sobie wzajemnie jakoś posługują, rozumieją się, rozmawiają ze sobą, to też już jest jakiś przedsionek nieba. Niebo jest tam, gdzie jest dobro. Dobro nie na pokaz, tylko bezinteresowne, ciche, skryte. Jak dostać się do nieba? I kochani, tutaj moglibyśmy jeszcze dalej iść, że każdy z was na pewno doświadczył tego, kiedy nie był dłuższy czas u spowiedzi, a później zrobił sobie taki rzetelny rachunek sumienia i poszedł do konfesjonału, wyznał wszystkie grzechy i odszedł taki dziesięć kilo lżejszy i podszedł do ołtarza i przyjął Pana Jezusa. To czyż nie odczuwał każdy z was w tej chwili jakiegoś stanu lekkości? To była właśnie ten namiastka nieba, którą nosimy w naszych sercach, gdy mamy Chrystusa ze sobą. I nieba, kochani, no trzeba jakoś wytłumaczyć te wydarzenia ewangeliczne i mówimy, że niebo jest tam, Pan Bóg jest w niebie, ale właściwie to Pan Jezus jest z nami, tu obecny. Powiedział, gdzie dwaj albo trzej gromadzą się w imię moje, tam jestem pośród was. A więc jeżeli my gromadzimy się na Eucharystii, to my nie widzimy tego Pana Jezusa, tak jak apostołowie Go widzieli, ale my czujemy Jego obecność. My czujemy, odchodzimy z tego kościoła jacyś wyciszeni, spokojniejsi, jacyś już po prostu wszystkie te problemy się jakoś gdzieś rozcieńczyły.
Tu jest miejsce spotkania z Bogiem. I każda świątynia, każde ludzkie serce to jest miejsce spotkania z Bogiem. I Pan Jezus mówił wprawdzie nam w Ewangelii, że niech się nie trwożą serca wasze. Wierzycie w Boga i we mnie wierzcie. W domu Ojca mego jest mieszkań wiele. Gdyby tak nie było, to bym wam powiedział. A ja odchodzę, aby przygotować wam miejsce. A gdy przygotuję wam miejsce, przyjdę ponownie i zabiorę was do siebie, abyście i wy byli tam, gdzie ja jestem. To są słowa Pana Jezusa zapisane przez ewangelistów. I kochani, musimy to jakoś sobie sami poukładać, te nasze myśli, ale święty papież Jan Paweł, Jan dwudziesty trzeci w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku, zwracając się do pielgrzymów na placu przed bazyliką, powiedział tak: Świat wypowiada dziś wiele niepotrzebnych słów, a jedno jest tylko ważne. Wyszliśmy od Boga i do Niego wracamy. Tu jest cała Ewangelia. I kochani, to jest właśnie to, że każdy z nas ma swoje miejsce w niebie przygotowane. I nikt nam tego miejsca nie zajmie, bo ono jest tylko dla nas przeznaczone. I tak musimy się starać, żeby po prostu ze spokojem dążyć do nieba i to miejsce posiąść. Ale nie wszyscy chrześcijanie wierzą w istnienie nieba. Do takich niedowiarków zaliczał się Voltaire. Uznawał istnienie Boga wprawdzie, ale odrzucał Kościół, jego dogmaty, łącznie z niebem. I kiedyś był gościem króla Fryderyka drugiego na zamku w Kleve.
I powiedział sobie wtedy, żartując, że jestem gotów sprzedać moje miejsce w niebie za jednego talara. A burmistrz Kleve powiedział wtedy zdecydowanym, spokojnym głosem: my, Niemcy, nie kupujemy niczego i nie, nie kupujemy niczego, nie zbadawszy wcześniej, czy sprzedający ma prawo do sprzedania tej rzeczy. Jeśli pan udowodni, że ma prawo do pobytu w, Niem- w niebie, to gotów jestem odkupić to prawo za kilka tysięcy talarów. I kochani, to jest jakiś, pewnie jakiś malutki wycineczek, ale on daje nam też zrozumienie, że nie można się naigrawać z tego, co Pan Bóg przedstawił, że każdy z nas ma swoje miejsce. Pan Jezus odszedł, żeby nam przygotować miejsce. To jest, to jest po prostu należy do składu naszej wiary. I dlatego dążymy do nieba, ale nie gdzieś tam na chmurkę, tylko to niebo już tutaj czynimy na ziemi. Tutaj już, kiedy czynimy dobro, kiedy bezinteresownie pomagamy sąsiadowi, czy pomagamy jakimś koledze z pracy, czy koleżance, ale dyskretnie, bez pochwały, bez nagrody, to to już jest czynione dobro. I znowu wracam. Zatoczyłem koło i wracam do tego samego, co mówiłem na początku. Że niebo jest wszędzie tam, gdzie jest dobro. Pewnie, że ludzie sobie niektórzy żartowali, śmiali się. Jeden z polskich piosenkarzy, już nieżyjący, śpiewał przed laty: niebo to jest dobre miejsce dla naiwnych, ale tu takich nie ma. No i nie trzeba być naiwnym, żeby uwierzyć Panu Jezusowi. I apostołowie uwierzyli i nie zawiedli się.
Wszyscy oddali życie za to, co głosili, że głosili Ewangelię Chrystusa. I my też jesteśmy świadkami. Każdy inaczej daje świadectwo swojej wiary, ale ta wiara musi być przekazywana. Wiara umacnia się, gdy jest przekazywana. A więc przyjmijmy te słowa Pana Jezusa. Idźcie i nauczajcie wszystkie narody, a oto ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Amen.